Doświadczenie skaczącej kukurydzy. Eksperyment y, skaczącej kukurydzy. To, czego nam potrzeba, to wysokie, szklane naczynie, y, kukurydza typu popcorn do prażenia. Y, nie może być surowa, ponieważ wtedy nie będzie tonąć. Y, ocet spirytusowy, y, taki zwykły, woda oczyszczona i tutaj mam sześćset mililitrów wody, też będę używać czterystu, i tutaj mamy łyżkę do domierzenia sody. Soda oczyszczona i woda powinny być w stosunku do siebie siedem do czterech. Na początku dodajemy czterysta mililitrów ciepłej wody do wysokiego naczynia. Zaznaczam poziom nalanej wody. Teraz dodajemy garść prażonej kukurydzy. Shit. Dodałam garść prażonej kukurydzy. Poziom wody się trochę zwiększył, ale to nie jest problem. Teraz dolewamy ocet. Tutaj mamy spirytusowy dziesięć procent. Um, wlewamy go do naczynia. Zaznaczam poziom wody z octem. Dodaję małą ilość sody oczyszczonej do naczynia. Mieszam. Widać, że kukurydza już się podnosi i zaczyna opadać. Dodaję jeszcze więcej sody oczyszczonej.
Dobrze, że nic się nie wylało, e, ale kukurydza e, płynie pod e, powierzchnię wody i powoli opada, dając efekt skakania.